Ostatnio w jednym z filmików padł komentarz, żebym nagrał wideo o slangu producenta muzycznego, czy po prostu muzyków. No i właśnie o tym robię. Wiele pojęć to są takie przymiotniki, które mają bardzo szerokie pojęcie i dla każdego troszeczkę coś innego znaczą, ale one są powszechnie wykorzystywane, także warto na pewno je znać, ale też na pewno nie wszystko wymienię, także jeżeli macie pytanie związane z jakimś słowem, piszcie w komentarzach, a jeżeli brakuje czegoś waszym zdaniem w tym wideo, to też napiszcie z wyjaśnieniem króciutkim. Ta lista nie będzie po żadnej kolejności, wszystko co mi w tym momencie przychodzi do głowy, o tych wszystkich słowach powiem. I większość to będą, tak jak mówiłem, przymiotniki dotyczące charakteru brzmienia. I pierwszym z nich jest na przykład powietrze, air, które często jest też nazywane jako oddech i to świadczy o tym, że w utworze jest dużo wysokich częstotliwości. On tak jakby oddycha. To są częstotliwości powiedzmy około 12 kHz i wyżej. Jeżeli ich jest dużo, to można powiedzieć, że w utworze jest powietrze. Jeżeli powiemy, że brakuje powietrza, no to znaczy, że za mało jest tych wysokich częstotliwości. Jasny, bright, to bardzo podobne znaczenie, gdzieś powiedzmy około 10 kHz i w górę. Jeżeli utwór ma dużo wysokich częstotliwości, to mówimy o nim, że jest jasny. Natomiast gdy ma mało wysokich częstotliwości, więcej niskich częstotliwości, to mówimy, że dźwięk jest ciemny. I od razu tak, oddalony. To też jest synonim tego, że jest mało wysokich częstotliwości. Zimny. Często mówi się o cyfrowym nagraniu, cyfrowym brzmieniu, że jest zimne, a zimne tak naprawdę w dużej mierze łączy się z tym, że jest dużo wysokich częstotliwości, ale też to brzmienie jest takie sterylne, pozbawione tak jakby tego analogowego ciepła, do którego zaraz przejdę. Crispy, szorstkie, chropowate. Jest to takie brzmienie, w którym też jest dużo wysokich częstotliwości, ale takich charczących, o kolejne słowo, takich niezbyt czystych, precyzyjnych, tylko takich powiedzmy może lekko przesterowanych gdzieś tam. Głęboki. Jest to takie brzmienie, które ma dużo niskich częstotliwości, ale też jest bardzo przestrzenne, powiedzmy oddalone, ma raczej mniej wysokich częstotliwości. Mulaste. Muł zazwyczaj siedzi w około 250 do 500 Hz, więc jeżeli mówi ktoś usuń troszeczkę mułu, no to znaczy, że w tym zakresie trzeba się tego pozbyć. Czy utwór jest zbyt mulasty, to znaczy, że w tym zakresie jest zbyt dużo takich częstotliwości. Nosowe, no to jest nosowe brzmienie i to są częstotliwości od około 1 do 2 kHz, więc jeżeli ktoś mówi, że mój wokal jest nosowy, to gdzieś tam w tym zakresie tego trzeba szukać. Sybilanty, czyli wszystkie zgłoski typu S, C, Z takie, które będą po prostu na nagraniu syczały i je usuwa się za pomocą de-essera. Transient, szczyt to dosyć zamienne pojęcie i to oznacza ten pierwszy, króciutki fragment sygnału audio o wysokiej amplitudzie, czyli te pierwsze uderzenie, te milisekundy i one świadczą tak naprawdę o dynamice nagrania, więc jeżeli mówimy, żeby wyciągnąć transient, czy przepuścić transienty, to znaczy, żeby zostawić w kompresorze troszeczkę ataku, żeby nie sprasować tych szczytów. O, i od razu pojęcie sprasowany, przekompresowany, ściśnięty. Jeżeli mocno się coś skompresuje, czy potraktuje limiterem, to mówi się, że jest to sprasowane. I te brzmienie jest takie wtedy ściśnięte, takie, no zresztą posłuchajcie. Ciepłe, analogowe. Bardzo często używane, nadużywane, ale co za tym się kryje? W analogowym dźwięku mieliśmy do czynienia z czymś takim troszeczkę zmiennym, ale też tak jakby z dużą ilością, powiedzmy może niskiego środka, coś w tym stylu. Ono było takie pełne, wypełniony ten zakres, ale w taki pozytywny sposób. I nie było to takie szorstkie, chropowate w wyższych pasmach. Tłuste, grube, mięsiste. Często odnosi się to do basu albo do pełnego nagrania, że jest tłuste. No to właśnie znaczy, że jest bardzo duży bas, który ma też więcej harmonicznych, wysokich częstotliwości. O, i od razu harmoniczne. To są takie częstotliwości, które są wielokrotnością fundamentalnej częstotliwości, czyli na przykład jeżeli fundamentalna częstotliwość jest to 30 Hz, to pierwszą harmoniczną będzie 60 Hz, drugą będzie to ile? 60, 90, 120 i tak dalej, i tak dalej. To są harmoniczne. Też często potocznie o harmonicznych się mówi po prostu o dźwiękach z wyższych częstotliwości, które można dodawać na przykład za pomocą przesteru, exciterów czy różnego rodzaju saturacji, nasyceń. O, i od razu saturacja, nasycenie jest to taka forma kompresji, która nie jest taką pełną kompresją, ale wprowadza lekkie sklejenie, ale też dodaje ciepła i tego analogowego brzmienia. Gdy mówi się, że nagranie jest dynamiczne, to nie chodzi o to, że ono jest po prostu energiczne, nie wiem, fajnie się przy nim tańczy, chociaż też w pewnym sensie, ale w świecie takim muzycznym świadczy to o tym, że jest duży zakres dynamiki, czyli nie jest właśnie przekompresowane nagranie. Są duże różnice pomiędzy najcichszym fragmentem nagrania a głośniejszym. Zresztą tutaj posłuchajcie, niedynamiczne najpierw nagranie, a później dynamiczne.
Często mówi się, że mamy dół, środek albo górę, że za dużo góry czy za mało dołu. Dół to po prostu niskie częstotliwości, środek to środkowy zakres częstotliwości, powiedzmy od 250 do gdzieś tam 4 kHz, może 6, a od 6, 4 w górę do 20 są to wysokie częstotliwości, czyli tak zwana góra. Jeszcze też często mówi się niskie, wysokie. Niskie to po prostu niskie częstotliwości, wysokie to wysokie częstotliwości. Master, mastering. Często mówi się zrób master. Kto zrobi master, no to po prostu wykonanie masteringu, czyli tego ostatniego etapu w produkcji muzyki, który wykonuje się na wszystkich ścieżkach i ważne, nie ma czegoś takiego jak mastering wokalu czy po prostu pojedynczych ścieżek. Mastering wykonuje się na całym skończonym, zmiksowanym już utworze, a mix jest to po prostu spowodowanie, żeby każda ze ścieżek razem łącznie jako utwór brzmiała jak najlepiej, czyli często mówi się obróbka, mix to obróbka pojedynczych śladów wokalu, gitary itd., itd. Atak, uderzenie, moc, impet. Gdy uderzenie na przykład stopa jest takie bardzo mocne, z dużym takim impetem, uderzeniem, to mówimy właśnie, że ma impact, atak, uwydatnij atak, to po prostu przepuścić transienty, szczyty, żeby te uderzenie było takie gwałtowne. O, pudełkowe, to jest jeszcze dosyć często używane, taki boxy. Pudełkowe brzmienie gdzieś siedzi w około 400 do 600 Hz i na przykład powiemy sobie, że ten utwór jest zbyt pudełkowy, czy wokal jest zbyt kartonowy. O, kartonowy to jest drugi zamiennik. No to znaczy, że za dużo jest w 400 do 600 Hz tych częstotliwości. Layering, mówiłem o tym w jednym z ostatnich odcinków, czyli po prostu warstwowe łączenie różnych dźwięków. Zresztą najlepiej obejrzeć teraz odcinek. Latencja, czyli opóźnienia, które są spowodowane przez interfejs audio i je ustawia się na przykład w sterowniku ASIO for All i są zależne też od mocy obliczeniowej komputera, od interfejsu audio. Groove jest to szerokie pojęcie, które ciężko też sprecyzować, ale ono odnosi się od tego, jak pulsuje utwór, jaki jest rytmiczny, jak wszystkie elementy rytmicznie grają. Głównie odnosi się to do perkusji, do basu, do instrumentów rytmicznych. Kwantyzacja. Powiemy na przykład skwantyzuj moje nagranie perkusji. No to znaczy, żeby dociągnąć do siatki uderzenia perkusji te, które zostały lekko spóźnione od tempa, od rytmu utworu. Headroom oznacza to, ile decybeli zostało do dojścia do zera cyfrowego, czyli jeżeli szczyty dochodzą na masterze do minus 10, to znaczy, że mamy jeszcze 10 decybeli zapasu, czyli headroomu, zapas dynamiki headroom. Rezonans jest to Częstotliwość, która została uwypuklona w sposób zbyt oczywisty, zbyt słyszalny. Na przykład przy nagrywaniu. Nagrywamy wokal i pomieszczenie nie jest idealnie zaadaptowane i nagraliśmy i jakaś częstotliwość się wybija, psuje nagranie, to znaczy, że jest to rezonans, który trzeba usunąć. Czyli jak powiemy usuń rezonansy, to usunąć tak skrótowo można powiedzieć częstotliwości, które są niepotrzebne. O, i jeszcze od razu do tego przypomniało mi się dudnienie. Czyli takie też częstotliwości, które dudnią gdzieś tam w niskim zakresie częstotliwości, one są niepotrzebne, dudnią, przymulają. No widzicie, tu jest wiele tych słów bardzo zamiennych i umownych. Tak jak powiem, że utwór jest przymulony, to też znaczy o tym, że jest za dużo niskich częstotliwości, gdzieś od 250 do 500 Hz, ale też brakuje wysokich częstotliwości, trzeba go rozjaśnić, troszeczkę ocieplić może też na przykład. Także to jest bardzo wszystko złożone i gdzieś tam to są takie słowa, które coś znaczą, ale każdy je troszeczkę inaczej interpretuje. Jeżeli macie jakieś swoje jeszcze określenia, których ja nie wymieniłem, zapomniałem, to piszcie w komentarzach. Jeżeli jakiś nie ma i nie wiecie, co one znaczą, to też piszcie, postaramy się wspólnie to rozwiązać. Dzisiaj to wszystko.